Siema, siema, z tej strony Dawid, dzisiaj spędzimy godzinę na łóżkach, tak. E, dla mnie, dla mnie to będzie jakie, dla mnie to będzie godzina, a dla was to będzie jakieś dwadzieścia pięć minut.
O dobra, idę.
Więc Natan, zostaw mnie do... Kuźne, patrzcie na Natana! <laughs> Chwycił mnie za rękę. Kuźne!
Dobra, za chwilę wywalamy kogoś.
Patrzcie. Kuźne! Zowie! Kuźne! Coś jest. Co się dzieje z tym?
Ja wstawię...
Patrzcie,
Ja wstawiam na YouTube.
patrzcie, co to jest? Au!
Sorry.
Patrzcie na Jaśka! Łóżko się odsunęło i tam cierpi.
Dawid, pomóż!
Nie! Jasiek!
To jest! Ten zabawkowy. Odsuń się! To jest. Ej!
Co tu się dzieje? To fajnie, pajączek! Zowie!
Oddawaj mi.
Daj tego pająka.
Nie. Kurde.
Daj, do widzów go pokażemy. Nie daj! Ja coś powiem. Dobra. No Natan, bo ja zaraz... O kur... Natan, puść!
Dobra. Ej!
Natan!
Weź to odsuń.
Kuźne, zaraz to...
Co?
Co? Prawie dotknąłeś? Ja, Jasiek prawie właśnie dotknął podłogi.
Ja wrzucam na YouTube.
O, prawie, prawie Natan! O, Natan odpadł! Jasiek mnie zepchnął!
Nie, ty się poślizgnąłeś.
No, ześlizgnąłeś się, więc Natan oficjalnie...
Ej, ja tu wrzucam na YouTube.
Ty, ty, Jasiek! Kto jebnął tym pająkiem?
Ja będę was nim straszyć teraz.
Kuźne!
Ja będę wam z nim...
Dobra, widzowie, widzimy się za jakieś dziesięć minut, bo to jest chaos, dosłownie, dosłownie chaos, więc na razie. Widzimy się po dziesięciu minutach.
Ej, mogę wejść do pod... Chcę ze mną się zamienić łóżkiem.
Ej, dobra, widzowie, bo Piotrek właśnie odpadł. Widzicie, Piotrka na podłodze leży? I Piotrek, ja, Jasiek, bra, Jasiek odpadł!
Ej. Ej, no, ale pa... jednym palcem!
No jednym palcem, ale dotknąłeś. Dobra, widzowie, e, skoro Natan mówił, że pogadaliśmy tutaj, podyskutowaliśmy i Jasiek zepchnął Natana, więc tylko ja z Natanem, więc no ja, ja z Natanem, więc jak oczywiście Natan spadnie i ja wygram, to koniec odcinka.
Dobra. Ej, idźcie z mojego łóżka, idźcie gdzie indziej. Tylko ja z tobą zostałem. Idźcie na swoje łóżko. Idź, Natan.
Oczywiście tutaj Natan.
Siema.
Oczywiście, widzę, zapomniałem o zostawieniu łapy w górę. Będę bardzo szczęśliwy i subskrypcja oczywiście z dzwonkiem, żebyście byli na bieżąco z każdym filmem.
Ej, my tu musimy posprzątać.
Gościu, ja tu nagrywam!
A ty se sprzątasz.
Sprzątaj, a ja tu kurczę Nagrywam. Nagrywam. Oczywiście odcinek trwa trzy minuty.
A to wiesz, że mamy już po obozie, pamiętasz, pamiętasz słowa trenerki? Że co?
Jak...
Że, że jak nie posprzątamy, to wtedy będziemy mieli ten koniec obozu.
O kuźde, widzowie, widzowie, my tu posprzątamy, a wy... A widzimy się za jakieś...
dziesięć minut. pięć minut.
Nie, za jakieś dwadzieścia minut, więc...
pięć minut!
Więc na razie. Ej, siemanko, ja już jestem po przerwie, oczywiście. Yy, trochę chłopaki się lenili, nie chcieli, chcieli tego posprzątać, więc... Będzie, no.
A pokaż im naszego pająka.
Tutaj pajączek, przywitajcie z pajączkiem, dla pajączka oczywiście łapka w górę. Dla pajączka łapka w górę i zniósł dzisiaj jajka.
Dawid! Dobra, Dawid.
A, ugryz! Ugryz? No nie wierzę.
No ugryz!
No to jedź do apteki, kup jakieś leki.
No chłopie, on ich pilnuje!
Pająk!
Dobra.
Dzisiaj nie oglądasz telewizji. Dzisiaj masz tylko jedną bajkę.
Ej, no weź to włącz.
No Piotrek, czemu żeś nam wiatrak wyłączył?
Kurde. To jest gniazdko!
Kuźde. Widzowie, wiem, że mogę trochę zaryzykować, ale próbuję wziąć tą, tutaj tą, ten plecak, co tu leży.
Nie no. Dobra, kończ odcinek.
O, czemu jeszcze na ten nie odpadł? No nie, nie klikaj! Bo mi zatrzymasz.
Jeszcze pastę chcę sięgnąć.
O, dzięki. Dzięki, Natan. Dobra, ja tutaj wezmę.
Pastę też?
Pastę nie, to nie moja.
Nie.
E, więc ja tu wezmę sobie wodę.
Nie dotknąłem podłogi, niemożliwe.
Nie dotknąłeś podłogi?
O kur...
O kurde. Nie mam wody.
Ej, panowie, ty, jak otworzymy walizkę?
Walizka.
Dobra, weź to zasuń. Ja muszę bluzę tu sobie włożyć.
Widzowie, bo...
Ej, zrób przerwę, to by pójdę ci po wodę.
E, po wodę?
No.
No to dzięki, dobra widzowie. Natan, idź, a ja tu będę sobie nagrywał z chłopakami. Dobra widzowie, od początku miałem wam to pokazać, więc pokazuję. Tu jest nasz kalendarz w hotelu. Zajebisty, co nie? Zajebisty.
Nie jest. Ej, chłopaki, pomóżcie!
Widzowie, jeśli... Widzowie, jeśli nie jest... Jeśli, widzowie, jeśli nie, nie jest fajny, jeśli nie jest fajny, to łapka w górę, a jeśli jest fajny, to subskrypcja. Taką mamy umowę. Skąd ty to wziąłeś?
A z kibla!
<laughs> Ja, ja, kuźne, ja tego nie piję! Nie, ja tego nie piję.
Chłopie, ja to od trenera wziąłem!
<laughs> Umywalki nalał.
Chce ktoś pasty?
Czekaj, zabiorę ten pająkowi te jaja.
Nie drzyj się, dziewczyny!
Zabrałem mu jaja, widzowie!
Dobra, ale koniec.
O!
Patrz, trzy jaja.
Tutaj widzowie widzą? Dobra.
Ale koniec, Dawid.
Ty, dwa, jedno musiało się wykluć.
Kończymy.
No są...
Ej!
O.
No to, to stanął.
Co?
Zrobiłeś tak. Byłeś tak. O tak.
Nie!
Tak.
Nie! Nie, ja tego nie widziałem.
Ja widziałem.
Ja tak zrobię.
Ja jestem autorem, ja nagrywam, więc moje zasady ja nie widziałem, więc na to nie odpada.
Ej, patrzcie! Pęksy tutaj kolejne jajka z minus dwa.
Dobra, widzowie, my się widzimy po jakiejś krótkiej przerwie, jakiejś pięciominutowej.
Ty.
My tu, Jasiek, ogarniesz to? Pięć minut?
Nie, musisz mi pomóc.
No kuźde, w pięć minut tego nie możesz ogarnąć. Patrzcie, tutaj się Jasiek pitoli. Pokażę wam.
A patrz to! Ja gram sobie na gitarze.
Patrz, tutaj Natan na gitarze gra. Ale to nie jest gitara, tylko wiatrak. On tylko tak za, za zabawy. Ja, ej, Natan!
To nie znam się.
Natan! Idź do koncertu rock, y, ro, do Rockmanów, idź, dołącz do ekipy Rockmanów i...
Chcecie?
O kuźde! Nie! Peter! Myślicie, co Peter robi? Chce mi do buzi pastę do zębów dać.
To nie jest pasta do zębów.
To co to jest?
To jest na skórze.
Na skurcz! To skurcz to masz w dupie! Posmaruj sobie dupę tym! Sorki widzowie.
A ja, a ja, a ja, a ja, tylko a ja, a ja, a ja, a ja.
Kuźde! Dobra widzowie. Widzowie, brakuje... Dobra widzowie, brak...
Ale siema!
No.
Widzowie.
Trenerze, idź stąd, my nagrywamy na YouTube'a.
Tak.
Na YouTube'a?
Widzowie, poczekajcie na chwilę.
Jak padniesz mnie, to dostajesz baliską.
pięć sekund, pięć sekund. Dobra widzowie, krótka przerwa, bo trener wszedł.
Koniec.
Brakuje nam do zrobienia godziny ile? dziesięć minut? Tak, dziesięć minut, więc ja, ja nie będę cheatował, nie będę zatrzymywał, niech wy przeczekajcie te dziesięć minut. W sensie z nami. Nie będę cheatował oczywiście, nie będę zatrzymywał.
O nie, pasta spadła.
Normalnie dziesięć minut. Jest, nagrywam osiem minut czternaście sekund. osiem minut czternaście sekund, tak. A u nas z pauzami ja to nagrywam trzydzieści.
Dobra.
Z pauzami to ja to nagrywam cztery, trzydzieści minut.
Czekaj, jak ej, jak nasz kanał się nazywa?
Poczek...
Co?
Co chcesz? Poczekajcie widzowie chwilkę. Widzowie, oczywiście musiałem zatrzymać na pięć sekund, bo coś się tu stało, coś kolega, mój kolega chciał, więc teraz już przeczekamy. Yy, ja już to nagrywam jakieś pół godziny. Tak, pół godziny ja to nagrywam, a u was to się ciągnie przez dziewięć minut, dziewięć minut, czyli jeszcze poczekamy sobie, yy, aż będzie dziewiętnaście minut, no i... Do, a nie, widzowie, a nie, brakuje nam...
E, dobra, widzowie, my już pomyliłem się. Oczywiście pomyliłem się jeszcze, brakuje nam e, brakuje nam jedynie sześć minut i kończymy ten odcinek. To będzie na tyle i tak to spędziliśmy pół godziny, godzinę, znaczy się na łóżkach i choć odpadł Jasiek i Jasiek, Jasiek odpadł i to to i, i, i Piotrek.
Ej, ale, ale... Ej, przykleisz to do mnie?
Więc ja z Natanem, ja z Natanem zostałem. Oczywiście on jest w łazience, bo musiał siku. No i widzowie, yy, dałem mu taki challenge, że yy, dałem mu challenge, że ma dosiedzieć jeszcze osiem minut, więc ja już nie będę przedłużał, nie będę wam tego robił. Co chcesz? Do widzów to powiedz. Do widzów! Masz to powiedzieć do widzów!
Nie.
Cykor.
Dobra, mogę powiedzieć.
Dobra, mów.
Natan sra.
<laughs> Dobra, czyli Natan poszedł do łaźni srać. Widzowie, jeszcze ile? Yy, dwie, yy, jeszcze brakuje nam czterech minut, tak, czterech. Czterech minut, za cztery minuty chodzimy. Ja już nie będę oczywiście. Ja tu już porobię coś. Ja tu już coś porobię, kurczę. Kurczak, ja tu coś sobie porobię. Oczywiście wszystko jest na kanale Dawid Z, wpadajcie na kanał. E, oczywiście ja już nie będę długo przedłużał, więc jeszcze brakuje nam paru minut. Widzowie, mm, napiszcie komentarz. Widzowie, mam pomysł. W następnym odcinku, widzowie, tak pięć tysięcy łapek w górę i nagrywam... Nie, widzowie, nigdy nie nagrywałem, to jest mój pierwszy raz, więc dwa tysiące łapek w górę, dwa tysiaki, dwa koła. No i... No i oczywiście nagrywam kolejny odcinek, więc my już przeczekamy te, te kilka minut. Minutek razem nie będę zatrzymywał, więc my tu sobie coś porobimy. Może przy okazji jakaś śmieszna akcja się trafi, więc ja e, coś tam porobię. Oczywiście wy to będziecie widzieć.
Ej, pana to! Dawid!
Natan, ja sobie porelaksuję nóżki.
Dawid, zobacz!
Ja pierdykam! Ten oto gość! Ten oto gość skoczył tu z tego wyrka na tamte wyrko i przesunął strasznie.
Dawid! Należąco.
Ej, jest mały jeden problem.
Ej! O!
Cały, cały korytarz was słychać.
Przyszedł! Co?
Cały kory korytarz.
I co cały korytarz?
Dobra, weźcie się uczcie. No cały korytarz tak krzyczycie. Dobra, weźcie, skończcie ten odcinek.
Kurde. No jeszcze widzom obiecałem, widzowie.
Chwilę.
Napiszcie w komentarzach, czy obiecałem, obiecałem, że przez... Brakuje nam jeszcze dwóch, e, trzech minutek i nie zrobię tego. Jak trzy minuty się skończą, to dopiero skończę ten odcinek. Czyli jeszcze trzy minuty.
Elo!
O, Nathan przysz, e, przyszedł dopiero z kibla.
Ja to kibla!
<laughs> Wytarł sobie dupę.
Naprawiałem, naprawiłem koledze wiatrak!
Nie, cicho! Cicho. Kole... Nathan, masz e, dziesięć minut dodatkowych. Wy tego nie będziecie słuchali.
Dobra, daj, nie wyciągaj. Daj!
Więc widzowie, e, no to jeszcze chwilkę, jeszcze trz- dwie minutki, więc chłopaki co...
Daj! Wow!
Dobra, chłopaki, może jakieś... Widzowie,
Chcecie grać w karty?
w karty? Przecież nagrywamy. Przecież w karty będziemy grali w karty.
Cicho!
Po co? Po co kur grać w karty? Powiedz mi. Wytłumacz widzom, wytłumacz widzom. Ej widzowie, jak zostawicie dwa koła i napiszecie w komentarzu, czy na następnym odcinku przez cały odcinek będziemy grali w karty. Napiszcie w komentarzu. I, i wylosuję zwycięzcę. Jak e, wylosuję zwycięzcę, to oczywiście będzie miał ode mnie bardzo dobre pozdrowienia i wyślę mu serduszko. Postawię na tablicy moje serduszek i w, przypnę mu serduszko. Więc zobaczymy, który komentarz będzie najlepszy.
Będzie trz...
Więc została nam minutka. Tak, minutka nam została. No i widzowie, co by przez tą minutkę porobić? Chłopaki.
Ej, minuta, godzinę już tu siedzimy?
Nie!
No.
Yy, no tak, yy, więc Natan, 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 powiedz coś do widzów na koniec.
Dawid, Dawid.
Na sam koniec.
Gówno.
Co? Co chcesz powiedzieć?
Gówno.
Chcę grać w karty! Dobra, widzowie, Natan, e, dobra, teraz Piotrek co chce powiedzieć do widzów.
Spierdalajcie.
Co ty powiedziałeś? Widzowie, na, w następnym odcinku Piotrek nie uczestniczy. Do to, co do was powiedział.
A ja? A ja?
Ty uczestniczysz, tylko powiedz coś miłego do widzów.
Nie subskrybujcie.
Siemano kolano.
Siemano kolano, dobra. Mówi siemano kolano.
Nie subskrybujcie tego kanału.
Subskrybujcie nawet miliony!
Subskrybujecie milion oczywiście. Piotrek nie nagrywa.
Ej.
E, subskrybujcie kanał oczywiście, bo jak nie subskrybujecie, to będę miał smutną buźkę. Więc dobra, trzy, dwa, jeden, no i koniec. Godzina minęła, więc spędziliśmy.
Dobra.
W następnym odcinku spędzimy pięć godzin, jak zostawicie dwa tysiące koła. No to papa, pa, wszyscy się żegnają. Natan, że pożegnaj się z widzami.
Teraz.
Siema, pa!
Siem, siema, pa, Natan się wita.
Siema, do widzenia
Siem.
Siema.
kolano.
Do widzenia, kolano, mówi ja, dużo, dużo zdrowia, oczywiście, żeby się wam spełniły marzenia, oczywiście święt nie ma, ale...
Nara. Dobra, nara.
I oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji.
Dobra, weź bo ja...
No i siemano, no i kolano.
Siemano!